Huk armat, trzask drewna, krzyki. Wpadasz na pokład wrogiego statku, widzisz cel, unosisz ciężki pistolet skałkowy. Na twarzy maluje się pewność siebie, pociągasz za spust i słyszysz suchy, martwy szczęk. Pewność siebie ustępuje przerażeniu, wróg już unosi szablę. Ten szczęk to dźwięk śmierci, ale nie twojej, bo za chwilę uwolnisz arsenał desperacji, o którym nie piszą w książkach, a my pokażemy go w całości. Marynarze dobrze znali ten dźwięk. Czasem spalał się tylko proch na panewce, co nazywano splunięciem. Ale suchy szczęk był gorszy, całkowita awaria mechanizmu. Był to dźwięk, który według historyka broni Davida Hardinga w ułamku sekundy zmieniał myśliwego w ofiarę. Spróbuj go teraz przeładować. Wyjmij prochownicę, odmierz proch, ubij przybitkę, wepchnij kulę, nasyp prochu na panewkę. W idealnych warunkach zajmie to dwadzieścia, a nawet trzydzieści sekund. Na pokładzie, w dymie i krwi masz tylko jedną sekundę. Niewypał oznaczał, że twoja główna broń wypadała z gry do końca starcia. To jak próba napełnienia zapalniczki podczas huraganu. Właśnie dlatego piraci tacy jak Czarnobrody nosili przy sobie do sześciu naładowanych pistoletów. Nie używali jednej broni wielostrzałowej, ale sześciu jednorazowych. To był ludzki system rewolwerowy złotego wieku piractwa. Pistolet stanie się młotem, topór okrętowy narzędziem kata, a zwykły nagiel do mocowania olinowania idealnym kastetem. Ale najstraszniejsza broń wcale nie była z metalu, był nią strach. A my pokażemy, jak piraci produkowali go na skalę przemysłową, używając jedynie glinianego garnka i odrobiny siarki. Przyczyna awarii była śmiesznie prosta. Kropla słonej wody trafia na panewkę i sprawia, że proch staje się bezużyteczny. Nagromadzony po poprzednim wystrzale nagar zatyka otwór zapałowy. Historycy wojskowości szacują, że w warunkach morskich zamek skałkowy zawodził w jednym na siedem przypadków, nawet przy dobrej konserwacji. To gra w rosyjską ruletkę, w której w bębenku jest nie jeden, a kilka pustych nabojów. Panewka zapałowa była piętą achillesową całego mechanizmu. Maleńka, odsłonięta platforma, na której o losie wystrzału decydowała pojedyncza kropla wody. Ale nie porzucasz tego bezużytecznego kawałka metalu. Nie możesz. Zamiast tego dłoń instynktownie zmienia chwyt. Ciężar przenosi się ze spustu na masywną lufę i rękojeść. Elegancka broń epoki oświecenia w mgnieniu oka zamienia się w prymitywną maczugę. To nie taktyka, to odruch przetrwania, a rusznikarze z osiemnastego wieku doskonale o tym odruchu wiedzieli. Wiele pistoletów morskich miało ciężką metalową głowicę na rękojeści. Oficjalnie służyła jako przeciwwaga dla ważącej półtora kilograma lufy. Nieoficjalnie był to wbudowany plan B.
Przycisk awaryjnego powrotu technologii do poziomu jaskiniowego młota. Spójrz na jego konstrukcję. Półtora kilograma stali i drewna, solidna kolba i owa głowica, często w kształcie groteskowej twarzy lub czaszki. To idealne wyważenie do miażdżącego ciosu, zdolnego roztrzaskać czaszkę lub złamać obojczyk. Siła takiego uderzenia była porównywalna z ciosem młota, ale młot nie patrzy na ciebie, zanim zmiażdży ci kość. Teraz wyobraź sobie siebie w tej sytuacji. W ręku trzymasz ciężki, niewygodny przedmiot. Wróg jest metr od ciebie. Gdzie uderzysz, by zakończyć wszystko jednym ruchem? Głowa, stawy, ręka z bronią. Twój zwierzęcy instynkt był taktycznym podręcznikiem pirata. To czysta biomechanika przetrwania. Mózg instynktownie szuka naturalnych wyłączników na ciele przeciwnika. Skroni, nasady nosa, rzepki kolanowej. To nie jest strategia z podręcznika. To program zapisany w naszym układzie limbicznym, tej samej części mózgu, która odpowiada za reakcję walcz lub uciekaj. Dowody tej brutalnej rzeczywistości spoczywają w muzeach. W zbiorach Royal Armouries w Leeds znajdują się pistolety z charakterystycznymi wyszczerbieniami na kolbach i wgnieceniami na metalu. To nie są ślady czasu. Eksperci potwierdzają, takich uszkodzeń nie powoduje upadek na pokład, lecz bezpośredni kontakt z ludzką kością lub parowanie stalowego ostrza. Każda taka blizna to nie ma historia o chwili, w której wystrzał się nie powiódł, ale oto pistolet zostaje odrzucony, a w ręku pojawia się jego wierny następca, Kordelas. Jego geniusz tkwi w jego brzydocie. Krótkie i szerokie ostrze nie plątało się w pajęczynie okrętowego takielunku, w przeciwieństwie do długiej, arystokratycznej szpady. Nie został stworzony do eleganckich pchnięć, ale do jednego potężnego ciosu, zdolnego odrąbać rękę przez grubą tkaninę kaftana. Jeśli rapier jest skalpelem chirurga, to kordelas jest tasakiem rzeźnika. Jego zadaniem nie jest znalezienie słabego punktu, lecz stworzenie go poprzez przecięcie kości, liny i woli oporu jednym ruchem. Środek ciężkości, przesunięty ku końcowi ostrza, zamieniał każdy zamach w uderzenie topora, a w drugiej ręce sztylet. To nie jest opcja zapasowa, to druga część zabójczego systemu. W ciasnocie abordażowej walki, gdy ścierasz się z wrogiem, to właśnie sztylet stawia kropkę nad i, służy do parowania ciosów i zahaczania ostrza przeciwnika. Technika ta znana jest w Europie jako walka mieczem i lewakiem. Sztylet w lewej ręce był narzędziem wielofunkcyjnym, tarczą, hakiem i ostatnim argumentem w zwarciu. Był wykrzyknikiem na końcu krwawego zdania, które zaczynał Kordelas.
Teraz zmieńmy skalę. Piki abordażowe nie były bronią do pojedynków, były narzędziem kontroli tłumu. Pierwsi piraci, którzy wdarli się na pokład, nie rzucali się do walki. Tworzyli krótki mur ze stali, żywego stalowego jeża na wrogim pokładzie. Te piki, o długości zaledwie dwóch, trzech metrów, spychały obrońców, tworząc przyczółek. Dawały cenne sekundy na desant głównej grupy abordażowej. One nie walczyły. One dzieliły pole bitwy na strefy. A teraz spójrz na to oczami marynarza. Pędzi na ciebie fala krzyczących ludzi. Odbijasz jedną szablę, ale zaraz z boku wbija się topór. Dodaj do tego huk, brzęk stali i nieludzki ryk. Współcześni psychologowie wojskowi nazywają to przeciążeniem sensorycznym. Mózg przestaje analizować i przełącza się w tryb paniki. Piraci instynktownie wykorzystywali ten efekt, zamieniając strach w broń masowego rażenia. Nawet broń oficerska była wielofunkcyjna. Sponton, krótka włócznia, służył zarówno do walki, jak i do wydawania sygnałów w tym chaosie. Był batutą dla orkiestry śmierci. Jednym ruchem można było wskazać cel, drugim sparować cios, a trzecim rzucić nim w najbliższego wroga. Ale najskuteczniejsze narzędzia mordu na statku nawet nie były uważane za broń. Weźmy na przykład topór abordażowy. Jego pierwszym zadaniem nie było zabijanie, lecz amputacja. Rąbano nim siatki abordażowe, przecinano wanty i liny, aby unieruchomić statek ofiarę, pozbawić go manewrowości. Ale gdy tylko topór trafiał w ręce pirata na wrogim pokładzie, jego funkcja się zmieniała. Stawał się uniwersalnym kluczem, ostrzem wyważano drzwi kajut, a kolcem na obuchu, który marynarze nazywali pikiem, przebijano zarówno deski pokładu, jak i ludzkie czaszki z jednakową skutecznością. To nie jest zwykły topór, to szwajcarski scyzoryk do włamań i zabijania. Prawdziwy hak piracki nie miał nic wspólnego z protezą. Jego główne zadanie – zaczepić się o burtę wrogiego statku. Ale w walce stawał się bronią kontroli. Był narzędziem rybaka, który łowił nie ryby, a ludzi. Rozkręcony na linię, dwu- lub trzykilogramowy hak abordażowy zamieniał się w przerażającą bolę, która plątała nogi lub zwalała z nóg nawet najsilniejszego przeciwnika. To właśnie takie latające haki, a nie implanty chirurgiczne, najprawdopodobniej stały się źródłem legendy o kapitanie z żelazną ręką. Ale nawet hak trzeba było gdzieś znaleźć. A ta broń była wszędzie. Nagle, ciężkie drewniane lub metalowe kołki, którymi mocowano olinowanie. Pokład był usiany dziesiątkami takich gotowych pałek. Każdy marynarz mógł wyrwać nagiel z gniazda i otrzymać idealną broń obuchową o wadze około kilograma. Na przeciętnej fregacie w specjalnych listwach znajdowało się ponad sto takich nagli. Był to dosłownie las gotowych pałek wbudowanych w konstrukcję statku. To nie improwizacja, to wykorzystanie statku jako magazynu broni, gdzie amunicja rośnie prosto z pokładu.
Teraz zejdźmy do kambuzu. Kucharz okrętowy, czyli doktor, jak go często nazywano, rzadko był niegroźnym kucharzem. Najczęściej był to weteran, zwolniony ze służby bojowej z powodu rany, jak długi John Silver. Był jednym z najbardziej doświadczonych i szanowanych członków załogi. A jego kambuz był jego twierdzą. Jego ciężkie tasaki do rąbania solonej wołowiny w ciasnocie kajut nie różniły się pod względem śmiertelności od toporów bojowych. Te narzędzia zabijały z konieczności, ale istniała broń, której jedynym celem był czysty, nieskażony terror. Ładowano ją nie kulą, ładowano ją krzykiem. Był to garłacz, krótkolufowa strzelba z charakterystycznym rozszerzającym się wylotem lufy. Wsypywano do niej śmiertelny koktajl, mieszankę ołowianego śrutu, siekanych gwoździ, tłuczonego szkła i kamieni. Jeden taki wystrzał w tłum zamieniał pokład w piekielną salę operacyjną. Jego zadaniem nie było zabicie, ale zadanie maksymalnej liczby przerażających, bolesnych ran. Wbrew legendzie, rozszerzony wylot lufy nie służył zwiększeniu rozrzutu. Był lejkiem, który pozwalał szybko wsypać ładunek na kołyszącym się pokładzie. Ale efekt tego ładunku nie był militarny, lecz terrorystyczny. A przed wystrzałem na pokład leciały granaty, puste żeliwne lub gliniane kule wypełnione prochem z prostym lątem. Była to wczesna forma granatu hukowo-błyskowego. Według Księgi Piratów Charlesa Elmsa rzucano je nie po to, by zabijać, ale by ogłuszyć. Głośny huk, błysk i chmura gryzącego dymu na kilka sekund paraliżowały wolę obrońców. Właśnie w to okno dezorientacji wdzierała się grupa abordażowa. Jeśli cios kordelasem to osiem na dziesięć w skali taktycznej brutalności, to wystrzał z garłacza naładowanego szkłem. To pełne jedenaście. Jego celem nie jest wyeliminowanie jednego przeciwnika. Jego celem jest zmuszenie dziesięciu innych, by w przerażeniu myśleli nie o obronie statku, a o własnych wnętrznościach na pokładzie. Kula czy szabla to chirurgia. Usuwa jednego człowieka. Wystrzał siekanym żelazem to epidemia. Zaraża strachem całą załogę. Jeden krzyczący człowiek z wystającym z brzucha odłamkiem działa na morale silniej niż trzech cicho leżących martwych. Ale najbardziej wyrafinowanym narzędziem był śmierdzący garnek, stinkpot. Była to broń chemiczna siedemnastego wieku. Gliniane naczynie napełniano siarką, smołą i saletrą. Podpalano je i rzucano na wrogi pokład. Nie wybuchało. Tworzyło gęsty, duszący, łzawiący dym. Jego celem było stworzenie nieznośnych warunków, zmuszając marynarzy do opuszczenia stanowisk przy armatach lub walki w stanie duszenia się i płaczu. Stawali się łatwym celem. A co jeśli i ty, i twój wróg staniecie się takim celem jednocześnie?
Broń jest stracona. Kordelas wyleciał za burtę, pistolet rozbity. To już nie pojedynek, to zwierzęca walka. Ciosy pięściami, kopnięcia, ugryzienia. Celem nie jest zwycięstwo, lecz przetrwanie. Wojownicy nazywają to walką na dystans budki telefonicznej. Wszystkie zasady honoru i postawy szermiercze zostają wyrzucone za burtę. W ruch idzie to, co w starych angielskich podręcznikach bokserskich nazywano purring, kopnięcia w golenie, i gouging, wydłubywanie oczu. To walka o przetrwanie w najbardziej pierwotnej formie. W tym momencie sam statek staje się twoim partnerem w drużynie. Kąt masztu, ostra krawędź luku, napięta lina. Wszystko to można wykorzystać, by złamać kończynę lub pozbawić przeciwnika równowagi. W gruncie rzeczy pirat nie walczył jeden na jednego, ale dwóch na jednego, gdzie drugim wojownikiem był sam pokład statku. A jeśli ta walka dotarła do lazaretu, do gry wchodziły narzędzia chirurga, piły do amputacji, zaciski, skalpele, broń ostatniej szansy. Na wielu statkach chirurg i cieśla byli jedną i tą samą osobą. Miał jeden zestaw narzędzi do naprawy statku i drugi do naprawy ludzi. Piła do amputacji, którą właśnie odpiłowywał zmiażdżoną nogę, prawie nie różniła się od piły do drewna. Wyobraź sobie przerażenie człowieka, na którego w walce idzie doktor ze swoimi profesjonalnymi narzędziami. Ta kaskada okrucieństwa nie była przypadkowa. Podlegała trzem prostym, ale przerażająco skutecznym zasadom. Po pierwsze, broń to koncepcja, a nie przedmiot. Pistolet, który stał się młotem, nagiel, który stał się kastetem, nawet kamień z balastu. Każdy przedmiot w ręku był tylko narzędziem, przedłużeniem woli zabijania. To filozofia survivalowca, gdzie improwizacja zawsze wygrywa z najdokładniejszym planem przeciwnika. Nie szukasz broni, ty ją wyznaczasz. Po drugie, szybkość jest ważniejsza niż precyzja. Celem abordażu nie jest wygranie dziesięciu pięknych pojedynków. Celem jest zmiażdżenie woli oporu w ciągu pierwszych trzydziestu sekund. Była to doktryna morskiego blitzkriegu, oszałamiająca gwałtowna fala chaosu, która łamała szyk i morale, zanim wróg zdążył sobie uświadomić, że bitwa jest już przegrana na poziomie psychologicznym. I po trzecie, strach to twój główny kaliber. Krzyk rannego od śrutu z gwoździ demoralizuje załogę dziesięć razy skuteczniej niż cicha śmierć od kuli. Jeden krzyczący z bólu człowiek paraliżuje wolę trzech. To była czysta operacja psychologiczna. Zadaniem nie było po prostu zabić wroga, ale sprawić, by jego towarzysze zazdrościli martwym. Żołnierz walczy według regulaminu. Pirat walczył według praw przetrwania i w tym tkwiła jego główna przerażająca siła. Ostatecznie, co decydowało o wyniku abordażu? Mistrzostwo w posługiwaniu się bronią, jak u żołnierzy, czy pierwotne zwierzęce okrucieństwo gotowe użyć każdego przedmiotu do zwycięstwa? Napiszcie w komentarzach tylko jedno słowo. Mistrzostwo czy okrucieństwo? Zobaczmy, czego jest więcej.